Siemanko, siemanko, z tej strony Marcin Szatan, RMS Pro, Car Audio i CB Zawiercie. Dzisiaj lecimy z YouTube'ową czapeczką. A mianowicie działamy z SUPERB. Oto tutaj taka Skoda stoi nam do montowania subwoofera, który już pokazywałem Wam, jak składam. Dzisiaj lecimy z instalacją elektryczną, kabelki, cincze, high levele i wzmacniacz. Reszta tuba, strojenie. Zobaczcie, jak to wygląda. Pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy wyciągnąć radyjko. Teraz ze środka będziemy musieli wyciągnąć oto to radyjko fabryczne. Jest to standardowe Skoda Navigation. I będziemy się wpinać w to radio cinchami, czyli wysokim poziomem, wysokim levelem. Oraz mamy tutaj teraz opcję fadera, czyli możemy sobie regulować przód i tył. Wepniemy się w tylnie głośniki. Otwieramy od razu maseczkę, bo tak naprawdę resztę będziemy robić już w garażu, bo tutaj to się nie wyrobię, zaraz będzie ciemno, ale lubię sobie pod chmurką robić. Maska do góry. No i Skoda, która tutaj jest, wygląda dosłownie jak co? Jak Passeratti, które robiliśmy. Nie wiem, czy pamiętacie, czy nie, robiłem kiedyś takiego Passata CC. Tam też szedł X, chyba nawet ten sam głośnik, który został spalony. Tam cały zestaw razem z drzwiami, z wszystkim robiliśmy, z wymianą radia. Taki bardzo fajny projekt. Cały akumulator razem z tą podstawką muszę wykręcić. Tam dołem się przebijemy kablem zasilającym plusowym, który pociągniemy tutaj w progach. Tak samo za radyjkiem zamontuję taki konwerter wysokiego poziomu, który będzie nam zmieniał sygnał głośnikowy na taki, który jest przyjmowany przez wzmacniacz, czyli taki cinchowy. Progami, progami, progami. Wzmacniacz założymy sobie tam w boku, w rogu. Będzie pod tą półką, więc nie będzie go widać. No i na to poleci skrzynia basowa. Skrzynię basową składałem już wczoraj. Możecie sobie zobaczyć na filmiku pod tytułem Moc RMS kontra maksymalna moc głośnika. Nawet możliwe, że wstawię go gdzieś tutaj, jeśli będę umiał. Tam widać, jak składam ten właśnie głośniczek oraz jaki sprzęt będzie szedł tu, czyli jaki wzmacniacz. Pójdzie tutaj wzmacniacz 1K, czyli 600 W RMS-ów w dwóch ohmach oraz pójdziemy z głośnikiem. Głośnik też 600 W RMS-ów. Będziemy go spinać w 2 ohmy. W skrzyni od Bassera, przepraszam, od Bastona. Basser trochę, jak ktoś tam mówił i też faktycznie zauważyłem, wysoko strojony, ten ewidentnie niżej. 50 litrów, no mogłoby pójść 65, no ale już wszystko trochę budżet.
Tu trochę, tam trochę, no i tak wyszło. Dobra, no to bierzemy się do roboty. Pierwsze co, wyciągnę radio i zajmę się radiem. Będę chciał jechać do garażu i tam dokończyć resztę. No a z wybebeszonym filtrem powietrza i akumulatorem raczej tego nie zrobię. A jak się Wam podoba czapeczka? Zrobiłbym takie czapeczki RMS Pro, wtedy zrobiłbym jakiś konkurs, może? Albo jakieś koszulki, wlepki, o, RMS Pro, Car Audio i do wygrania, rozlosowania takie coś. Co myślicie? Dajcie znać w komentarzu, czy robimy czapki z logo nie YouTube'a, tylko logo RMS Pro do rozlosowania. Co wy na to? No, bye, lecimy dalej. Cztery śrubki, torksy. Wciągamy maskownicę, odpinamy tutaj czujnik od ABS-u, taką lampkę, kontrolkę, cztery śrubeczki na śrubokręt Torx. No i teraz już nam wyjdzie całe radyjko. No miejsce jakoś zbytnio nas tutaj nie rozpieszcza, ale radyjko wyciągnięte. Teraz co tutaj istotne jeszcze w takim radyjku, no to jest pinologia. Mamy tutaj fajnie już opisane, co tutaj do czego jest. Mamy muty, mamy konektory AB główne. To jest skan. Są głośniki przód, tył, widać które. W nie się będziemy wpinać, będziemy się wpinać w tylnie, czyli te skrajne przewody. Oraz będziemy się wpinać w UB+. Tutaj jest. To jest właśnie przewód od remote'a, który będzie nam wzbudzał wzmacniacz. Radyjko wyciągnięte, poszło szybciutko i zgrabnie. Teraz co muszę zrobić, to muszę wpiąć się tym konwerterem wysokiego poziomu. Weźmiemy konwerter Hollywooda, taki z regulacją. Ten konwerter wepniemy w tylne przewody głośnikowe. Schowamy go później tam za tapicerkę z tyłu, żeby nie przeszkadzał. No i od tego miejsca pójdziemy już bezpośrednio do wzmacniacza, do bagażnika kablami cinchowymi, czyli kablem sygnałowym niskiego poziomu, plus dodatkowo kabelkiem remote, czyli tym wzbudzającym nam wzmacniacz po włączeniu radia. To, co już mówiłem wielokrotnie, nie powinno się podłączać wzmacniacza pod stacyjkę czy pod stałe zasilanie, z tego względu, że jeśli radio nie pracuje, to po co ma działać wzmacniacz? Druga sprawa, jeśli radio nie pracuje, no niestety, ale może być jakiś błędny sygnał, czyli jeśli nie pracuje, to może być buczenie. Druga sprawa, jeśli włączamy z samochodem, z zapłonem, to on może wtedy strzelać, bo nie ma jeszcze sygnału i on sobie załączy sygnał, nie ma i buk, jest takie puknięcie. To właśnie dzieją się takie rzeczy przez podłączone do zapłonu wzmacniacze, a nie pod remote'a. Grupa Waga w większości ma taki sygnał z radyjka, gdzie można się w niego wpiąć. Jeśli nie ma kostek, to zawsze można zrobić taki konektor, nawet taki jak ze starych płyt głównych. Były kiedyś od takich guzików albo od tych piszczyków w starych komputerach, takich Pentium 2, 486. Nie wiem, czy ktoś kojarzy, ja już jestem taki stary, że kojarzę akurat takie sprzęty, czyli takie stare, stare komputery. No i właśnie takie piny, to się nazywa dokładnie gold pin, można wykorzystać na wsunięcie do wybudzenia takiego wzmacniacza, bo tam prądu to jest bardzo mało. Tam jest tylko ileś dziesiątych ampera. 200 mA czy 300 mA tylko na tym. Więc to, że w wzmacniaczu są takie grube te przewody, to nie znaczy, że one będą dużo prądu pobierały. I w Superb w drugiej generacji po faceliftingu widzę, że jest dosłownie identycznie jak w Passacie CC. Wszystko jest praktycznie takie samo, nawet filtr powietrza, ten sam dieselek, no kurde, idento samochód. Będziemy montować tutaj tego, o, takie coś. HLC 2, jest to zestaw do montażu konwertera wysokiego poziomu na niski poziom, czyli na cincze. Taki właśnie konwerter będziemy montować tutaj do tylnych głośników. On nam przerobi sygnał z radia, z takich fabrycznych głośnikowych kabli z wysokiego poziomu na niski. Dzięki właśnie takiemu urządzeniu możemy bez problemu podłączyć praktycznie w każdym samochodzie zewnętrzny wzmacniacz. Więc często pytacie mnie, czy Marcin, a to do takiego fabrycznego radia to też da się podłączyć taki wzmacniacz, takie głośniki, subwoofer? A on mówi, tak, da się, bo jest takie coś jak konwerter wysokiego poziomu, który nam zmienia sygnał z głośnikowego na taki, jak rozumiem, wzmacniacz. Niektóre wzmacniacze mają takie wysokie poziomy, ale moim zdaniem lepiej sobie wejść do takiego wzmacniacza już cinchami, niskim poziomem, bo możemy sobie jeszcze ten poziom regulować na cinchach. I też często jest tak, że te adaptery high levelowe, te wysokiego poziomu, mogą przyjąć więcej mocy, bo najczęściej one są robione 50 watów. Wbudowane w wzmacniacz to chyba jest do 5 V, więc tam dużego, dużego prądu to nie można dać, więc jak ktoś ma zewnętrzny wzmacniacz albo coś w tym stylu, no to jest trochę gorzej, bo można przypalić. A już mi się zdarzyło, że tak było założone, że się trochę zaczęło kopcić przy mocniejszym basowaniu, bo było pod subwoofera podpięte, żeby zewnętrzny poszedł. Trzeba było po prostu ściągnąć poziom subwoofera praktycznie na minimum i było git. Tak, tutaj jeszcze jest minus, bo tak mamy plus i minus, bo oczywiście mamy sinusoidę, czyli mamy prąd zmienny, tak, chodzi sobie jedna, druga strona, lewy, prawy kanał i mamy kabel masowy, który najlepiej przypiąć albo do minusa samochodu, czyli do karoserii gdzieś, do śrubki, albo do minusa po prostu w przewodach, żeby zmasować takie urządzenie, bo czasami się zdarza tak, że to buczy. Przez to właśnie, że nie jest spięty kabel Minusowy do zmasowania takiego urządzenia. I trzeba zakładać znowu coś takiego jak pętlę masy, czyli to jest takie urządzenie, które powoduje nam to, że likwiduje nam buczenie, czyli sygnał nie jest bezpośrednio puszczony przewodem, tylko jest puszczony przez cewkę i indukcyjnie przechodzi do następnej cewki, czyli fizycznego połączenia nie ma. Jeśli gdzieś jest jakieś przebicie, no to tego potem nie słychać na subwooferze. Czasami są takie przypadki, że buczy albo coś tam się dzieje takiego dziwnego. Z tej lewej strony, jak idą tu te przewody, tam się może wepchnie. Będzie go tam ciężko wcisnąć. Mały, mały to on nie jest. O, dobra. Tu go damy od góry. Tu wejdzie. Owiniemy go pianką. Kabelkami tutaj do tej kostki trzeba się wpinać, no to do roboty. Dobra, tak mamy gołe przewody na zewnątrz już te, to wpinamy się konwerterem. Przewód czerwony, czerwono-szary jest plusowym, brązowy jest minusowym według schematu tutaj na radyjku. Są to głośniki prawe tylne. Niestety tutaj nie będzie złącza, więc trzeba się wpiąć w ten pin. Tu jest taki wolny pin i właśnie ten pin od strony tego rzędu, od boku, odpowiada nam za włączanie i wyłączanie akcesoriów, czyli tego wzmacniacza. W ten pin czyli będziemy musieli wpiąć. Wpiąć. I w tym momencie mamy już wyjście. A tak wygląda grzebień goldpinowy. O, zarobiony goldpin do kabelka z Hollywooda. No i teraz wystarczy go tak naprawdę wsadzić tutaj w to złącze. To jeszcze zanim pojadę do garażu i będę tam ewentualnie robił, ewentualnie rano dokończę, bo dzisiaj już jest za późno i nie chce mi się. W ogóle Fanta. Jakaś dziwna edycja Fanty. Zgaduj smak. O co chodzi i tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. Jest Fanta taka nie wiadomo jaka. Smak bym powiedział, zgadujmy.
Taka orężatka. Jakieś liczy. Takie coś. Nie wiem, co to jest. Przygotuję sobie od razu kabel minusowy. Oczkiem będziemy wpinać w jakieś śruby konstrukcyjne, może jakieś pasy albo coś w tym stylu. A z drugiej strony musimy zastosować coś takiego. Są to widełki i te widełki musimy założyć nad końcówkę tego kabla. Co będzie potrzebne do założenia takich końcówek? No, można to robić na dwa sposoby. Albo domowym sposobem po prostu zagniatamy w jakiejś prasce, imadle albo coś w tym stylu. Zaklepujemy młotkiem, jeśli są takie fajniejsze, grubsze trochę te końcówki. Jeśli nie, to profesjonalnie to są takie do tego takie kleszcze. One się tu otwierają i zamykają, zaciskając. No i co jeszcze nam będzie do tego potrzebne? Nożyk. Pieroński monitor, który jest z boku. Nowa kamera, takie możliwości, 10 bitów 4K, 422, a ja się patrzę w monitorek, zero szacunku do moich widzów. Musisz zacząć mówić do widzów. Cześć moi drodzy widzowie, dziękuję, że mnie oglądacie. Jak sobie zarabiam końcówkę do wzmacniacza, do kabla. No. Muszę sobie naciąć przewód. Tylko trzeba to robić powoli, żeby nie poprzecinać włókien. Ja to sobie po prostu go nacinam dookoła tak delikatnie. Na początku po prostu naciskając. Potem ten przewód w tym miejscu, gdzie był nacięty, tak jakby go trochę łamię i delikatnie nacinam. O, tutaj jest. I to delikatnie naciskam i on się jakby rozrywa. I wtedy ja tylko tym delikatnie dociskam do izolacji i wtedy ta izolacja się jakby poddaje i nacina. A przewód w środku jest trochę grubszy, więc jak delikatnie dotknę, to się nie przerwie. Widać, jest złoty z zewnątrz, bo jest to kabel aluminiowy, czyli CCA. Z zewnątrz jest miedziowany, żeby nie korodował i żeby dobrze się ewentualnie lutował, a w środku jest aluminiowy. Tak mniej więcej wkładamy, żeby nam się zrównało. Równo albo może nawet troszeczkę wystawać. 80-100 amper. No i właśnie on ma 80 amper ten kabel. To jest prawdopodobnie przedział aluminium, a jakieś właśnie miedziuszka. Wkładamy sobie. Pierun. Ciężki do zagniecenia. Trzeba się zaprzeć. No. Tak wygląda po zagnieceniu.
O. Wyciągamy. Dzięki użyciu takiej kleszczy bierze nam i zawija ten kabel do środka. Tak jak tutaj widać, no i to jest profesjonalnie zagięty właśnie kabelek, tak jak teraz, a nie zaklepany. W taki moment, jeśli to się wbiło nam się w ten kabelek, no to w tym momencie to prędzej by chyba kabel... Fanta ze znakiem zapytania. Prawdopodobnie prędzej puściłby właśnie kabel niż to złącze, co mamy tutaj. Fajnie, bo zaczęli robić teraz kabelki z Hollywooda już w oplocie silikonowym. Czyli tak samo jak w wersji tej Pro, czyli z CU, z miedzi beztlenowej. To jest fajne, bo jest ten kabel dużo, dużo miększy, nawet jak jest zimno. Silikon to ma nie wiem ile chyba, z 400 czy z 800 stopni, nie wiem ile tam, ale bardzo dużo temperatury ewentualnego topnienia, palenia się. Dlatego polecam kable silikonowe. Bardzo fajna sprawa. Też są mięciutkie. A tu jest kabel, ten minusowy jest właśnie w takiej zwykłej plastikowej otulinie. Można posłuchać, jak on brzmi. Mięciutki, fajny kabelek. GND wsadzamy. Zakręca się. No i w taki sposób mamy założony kabel. Tak to wygląda. Te w ogóle kable są bardzo fajne z Hollywooda, te wersja Pro. To są 2, 2, 5 czy coś takiego. W zestawach właśnie z kablami, czy to CCA, czy CU, są zawsze te fajne, dobre kable. A te kable są nie takie bardzo tanie. One są podwójnie zabezpieczone. Mamy ten gruby przewód, w którym lecą nam przewody właśnie sygnałowe. Te przewody sygnałowe tutaj w środku są splecione ze sobą w taki jakby warkoczyk. Dzięki temu sygnał, który sobie tam leci, nie generuje tak dużo pola magnetycznego, zakłóceń, nie jest podatny tak na zakłócenia, dlatego często są przewody głośnikowe splątane ze sobą w taki warkoczyk. To najlepiej ciągnąć by było takim właśnie przewodem, a nie takim standardowym przewodem, który jest po prostu, no ma dwa koło siebie. Takie przewody dużo więcej powodują nam zakłóceń, jeszcze przy większych mocach jeszcze dużo więcej tych zakłóceń. Są przewody Pro z Hollywooda do głośników, które są właśnie w takiej gumowej otulinie jak tutaj, dosyć mocnej. W środku są splecione jak takie przewody od Cinche, jak fabryczne głośniki. One nie powodują zakłóceń, są bardzo fajne, pierońsko drogie. Właśnie w Passacie CC montowałem właśnie takie przewody, te takie splecione. Bardzo fajne przewody i one są miedzi beztlenowej, ale one są galwanizowane cynkiem czy czymś tam, cynkowane, nie wiem co. Zabezpieczone jeszcze dodatkowo. One wyglądają, jakby były stalowe w ogóle. Poza tym, że mamy to splecione, w środku jest splecione jeszcze w głównym kablu, plus ten cały kabel jest z oplotem stalowym, który powoduje to, że nie wpadają tam zakłócenia nam do środka, czyli jest kabel podwójnie ekranowany. Bardzo fajnie. To jest właśnie level pierwszy, a tamten jest level drugi, czyli takie trochę tańsze i gorsze przewody. No to dziękuję bardzo za dzisiejsze <laughs> oglądanie. Będzie to prawdopodobnie jeden odcinek z tego montażu, bo zajmuje to strasznie dużo czasu. Dawno nie nagrywałem nic i się odzwyczaiłem od tego, że mam patrzeć tu, a nie tu na monitorek. No, a nowa kamera. Wtedy nie było monitorka, bo to była siódemka, trójka, a to jest czwórka i ona ma monitorek z boku, lepiej do vlogowania. Czyli co nam zostaje jutro? Jutro rano sobie na 6 przyjdę, bo o 9 mamy już kolejnego klienta, będziemy montować tam zestaw JBL-a. Ubolewam, no ale niestety. Zestaw JBL-a, chyba stage dwójki do przodu, bo hurtownia zawaliła i nie wysłali mi dwóch dystansów, czyli do przodu i do tyłu, tylko przyjdzie sam przód. Więc jutro robię, tutaj dokańczam, a później sam przód w Volvo S60 będą wymieniane głośniczki pod fabryczne radyjko. W Superbie zostało mi jeszcze tak. Konwerter mamy założony, do przewodu remote'a mamy goldpina założonego, więc wystarczy wpiąć w radyjko. Zostaje nam tak, przeciągnąć do bagażnika, tam gdzie będzie montowany wzmacniacz, kabel cinchowy, czyli kable sygnałowe, cincze, remote, który właśnie założyłem już tamtego goldpina. Od akumulatora ciągniemy kabel plusowy. Trzeba tylko sobie założyć jeszcze bezpiecznik 80 A AGU. Te terminale tutaj też są naprawdę bardzo przyjemne. One są chyba, nie wiem, czy miedziowane, stalowe i galwanizowane z zewnątrz, niklowane czy coś w tym stylu. Naprawdę bardzo fajne, solidne, solidne metalowe elementy. Dlatego moim zdaniem na przykład kupić Chińczyka za 5 czy 10 zł, czy tam nawet 20, a kupić takie coś za 30 zł na przykład, nie warto kupować takiej taniochy. Bo to też można wykorzystać w przyszłości. Przy takich mamy dużo fajnie, ciasno, fajnie spasowane, ciasno wchodzące w bezpiecznik. Dodatkowo mamy, o, to czego nie ma w Chińczykach, mamy gumkę uszczelniającą, która nam uszczelnia cały terminal, że jak go się wsadzi tu w środek, To on jest tu uszczelniony dodatkowo, nie tylko tutaj z zewnątrz, czyli ta nakrętka tutaj, tylko uszczelniony jeszcze jest środek. No, w porównaniu do Chińczyka to... Chińczyk to tylko dobry do jedzenia jest. Lubisz fininkę, lubisz fininkę! Pamiętam, jak to było, jak byłem z ojcem na Krymie, kiedy był krymski, ukraiński, a nie taki jak teraz. Nie no, coś mi się kojarzy ten smak, ale nie umiem go nazwać. Na dzisiaj kończymy. Widzimy się jutro. U was to będzie ułamek sekundy, u mnie z 12 godzin.